Są dane, które mówią, że siedemnaście miliardów wyświetleń reklam online, siedemnaście miliardów wyświetleń reklam online pochodziło z fałszywych kont oraz botów. Jak sobie z tym radzić? I czego nauczyły nas boty? O tym opowiedzą Piotr Wilk, Senior E-commerce Manager z Rainbow oraz Zbigniew Nowicki, Co-Managing Director z Blueranku. Zapraszam panowie. Dodam jeszcze, ja mówiłem o tym na wstępie, że są takie marki, które z Bluerankiem są związane od kilkunastu lat, oto właśnie jest ten przykład. Niesamowite.
Tak. Maciek, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Maciek, dziękujemy za wprowadzenie. E, tak, faktycznie Piotr zwrócił moją uwagę, że tytuł może być nieco mylący, czego nauczyły nas boty. E, sugeruję, że być może chodzi o chatboty. Nie, chodzi o te boty, które wyklikują budżet albo, tak jak to w przypadku Super Bowl było, po prostu zjadają całą kampanię reklamową. E, dziękuję, że postanowiłeś, Piotr, dołączyć do tej prezentacji. E, ja krótkie prowadzenie zrobię o tych właśnie botach.
Nie ma za co.
No więc, proszę Państwa, w skrócie to jest tak, że w tradycyjnym sklepie, a Rainbow w pewien sposób y, też jest sklepem, tylko sprzedaje y, wycieczki i marzenia, doświadczenia.
Marzenia. Doświadczenie.
Tak, doświadczenia. E, Archipelag Beztroski sprzedaje.
Dokładnie.
E, jest, jest sklepem, do którego przychodzą ludzie. I normalnie w tradycyjnym to widzimy tą panią, ona tam y, myszkuje pomiędzy półkami, czasami może powiedzieć, że jest apaczem, czasami kupić, wychodzi, czasami jest sobą, uuu, ale drogo, no ale w każdym razie jest to osoba z krwi i kości i faktycznie wiemy, rozumiemy, że to jest nasz konsument, możemy się, możemy dywagować, czy jest w grupie docelowej, czy nie. No a w internecie jest troszeczkę inaczej, ponieważ online czterdzieści procent około y, odwiedzających to mogą być roboty. I te roboty przychodzą, proszę Państwa, po to, żeby sobie poklikać w nasz budżet reklamowy, zafałszować nasz customer journey, kradną nasze treści produktowe, jeżeli to są scrapery. W przypadku Rainbowa akurat tak, tak to wygląda. Może konkurencja?
Prawda.
Nie wiem, ale załóżmy, że to są ci, którzy budują swoje jakieś tam blogi na temat turystyki. Obciążają nasz system. Jeżeli tego ruchu jest dużo, no to dokładamy do pieca, chociażby na jakichś tam platformach, które są nisko skalowalne, musimy kolejne serwery uruchamiać, żeby cały ten system funkcjonował. Symulują sztuczny tłok. Kiedyś było takie powiedzenie, że do autobusu się nie wsiada albo do komunikacji miejskiej, kiedy jest sztuczny tłok, bo mo- mogą wyczyścić z portfela. I podobnie jest z botami. Mogą wyczyścić z naszej kampanii reklamowej. Wymagają oceny, uwagi, obsługi. Jeżeli Państwa proces wiąże się z jakimś procesem posprzedaży, jak na przykład w ubezpieczeniach, to samo złożenie leada przez bot nie jest jeszcze transakcją, bo okazuje się potem, że agent dzwoni, ale to jest fikcja. Tam nie ma żywego człowieka po drugiej stronie.
Oczywiście, jeżeli mamy coś oparte na stanach magazynowych, no to powodują tworzenie zapasów, y, tworzą potrzebę dodatkowych pracowników, bo ktoś to, proszę Państwa, musi procesować, jak to się mówi, performować i ktoś musi tych po prostu ludzi przychodzących, zainteresowanych transakcjami obrabiać i ostatecznie robią to wszystko po to, żeby niczego nie kupić. Fikcyjny ruch, tak szacujemy, I V T tak zwany, stanowi średnio czterdzieści procent całego ruchu w sieci i postanowiliśmy z Rainbow to sprawdzić. Przedstawimy Państwu wyniki testu w segmencie travel. Rainbow szczęśliwie, dziękuję, jest już naszym klientem w temacie tego rozwiązania, ale to, co tutaj przy-, przygotowaliśmy, to jest efekt testu. Co zrobiliśmy? Po pierwsze, objęliśmy całą stronę Rainbow, jeżeli chodzi o tracking, jak ten ruch przychodzi. Test trwał czternaście dni, to jest odniesienie referencyjne, jeżeli chodzi o parametr czasu. No i chcieliśmy zrozumieć, jak dużo wizyt to jest sztuczny ruch, ruch, to jest fikcyjny ruch, fałszywy ruch de facto. Do tego dołożyła nam się jeszcze sytuacja z wojną w Ukrainie. No bo intensyf-, zintensyfikował się ruch fałszywy z Rosji. Niestety dla branży travel przez pierwszy miesiąc to było trudne, bo ciężko kontekstowo się wyświetlać reklamowo z wojną, tak? Jeżeli myślimy o archipelagu beztroski, to to się nie wiąże z wojną w Ukrainie. No więc na moment reklamy spadły, poczekaliśmy i oblej-, objęliśmy tym badaniem cały ekosystem reklamowy Rainbow, czyli wszystkie źródła ruchu, począwszy od tych organicznych, skończywszy na tych płatnych. To jest dość ważny element całego testu, ponieważ jest wiele rozwiązań na rynku, które koncentrują się na źródle reklam google'owych. Google bardzo dobrze filtruje swoje reklamy i myślę, że ta jakość jest na wysokim poziomie, ale są...
Chociaż i tak wyniki nas zaskoczyły, mimo wszystko.
Dokładnie, dokładnie, ale, ale są rozwiązania, które koncentrują się na tym źródle. Natomiast my poszliśmy o krok dalej, wszystkie źródła. No i teraz tak. Na tym slajdzie widzimy sumarycznie wszystkie fałszywe wyniki w Rainbow. pięć procent, śred-, tak ogólnie powie-, powiedziawszy, dziesięć procent to jest średnia dla kategorii travel. Wydawałoby się, że na tym poziomie generalnie wszystko się spina, skoro cały travel w kategorii globalnej to jest dziesięć procent z-, wynikające z badań, a my mamy pięć procent fałszywego ruchu, no to i tak jesteśmy w Rainbow dwa razy lepsi.
Całkiem nieźle, tak.
No ale zaczęliśmy tym szpadelkiem troszkę głębiej kopać, bo okazuje się, że jak jest warstwa wody, to potem jest warstwa mułu. I na początku posegmentowaliśmy sobie ten ruch na trzy takie kategorie. Po pierwsze ruch bezpośredni, po drugie ruch organiczny i po trzecie ruch płatny. I w ciągu, uwaga, czternastu dni mieliśmy osiemdziesiąt sześć tysięcy fałszywych wizyt. Zidentyfikowanych, potwierdzonych, że to nie są ludzie. A jeżeli nawet tam jest człowiek łączący się z Malezji, to on nic w Rainbow nie kupi, bo Rainbow może wysłać kogoś do Malezji na archipelag Beztroski, ale nie sprzedaje do Malezji, jeżeli chodzi o tamtych konsumentów. Bo oczywiście takie formy ruchu fałszywego też są. Klikacze, farmy ludzi, którzy tam lubią sobie poklikać, mają, za, mają w tym jakąś korzyść, zostawiają lidy, czytają content, ten content y, następnie kradną i tak dalej. No i, i teraz tak, czterdzieści tysięcy z directu, czyli świadomość marki jest wysoka również na poziomie botów. Na poziomie konsumenta macie wysoką świadomość, bo jesteście jednym z trzech liderów w Polsce.
Jednym z trzech. Dokładnie tak.
E, u botów też to się potwierdza, czterdzieści tysięcy, dwadzieścia pięć tysięcy w organiku, czyli w ruchu e, tym, który budujemy przez lata wspólnie, też jest jakiś poziom e, fałszywy. No ale uwaga, w reklamie płatnej dwadzieścia tysięcy ponad fałszywego ruchu przez czternaście dni. E, pokazuję tutaj, że, przy, że w skali roku to są dwa miliony fałszywych wizyt. E, I dlaczego tą wartość przywołałem do tablicy? To nie jest tylko kwestia, że tam część to jest z reklamy i źle wydanych pieniędzy, można je wydać mądrzej po prostu, a nie oszczędzać. Przede wszystkim dwa miliony to już naprawdę co, co, co czynią? Fałszują nam wszystkie statystyki.
Wszystkie statystyki. No, nie jesteśmy w stanie ocenić tego.
Progn- Prognozujemy na danych, które nie są wiarygodne i nasze prognozy są skrzywione do tego, żeby jeszcze były bardziej skrzywione w dalszym, w dalszym efekcie działań. No więc spojrzeliśmy teraz na te źródła ruchu i wiesz co, Piotrek, no jeżeli chodzi o ruch płatny, to już okazało się, że nie jest tak różowo. To teraz może ty trzy słowa.
E, wydaje mi się, że powinieneś jeszcze jeden slajd dalej przelecieć, żebyśmy mieli te dane, o których mówiliśmy.
Tak. Cztery, cztery razy więcej, mniej więcej cztery razy więcej niż w kategorii travel, bo ja chciałem pokazać referencję, natomiast clue jest tutaj.
cztery i jeden to jest, tak, fałszywego ruchu płatnego. Mhm. E, biorąc pod uwagę całą skalę tego i fakt, że tak naprawdę my jeszcze sprawdzaliśmy to przed sezonem, a, przed, a w wysokim sezonie ten pik będzie dużo wyższy i prawdopodobnie ta predykcja tych dwóch milionów jeszcze się zwiększy. Nawet odejmując, powiedzmy, no nie wiem, przypuśćmy dziesięć procent po tym teście wdrożeniowym i po tym, jak sobie ustalimy, co jest naprawdę tym ruchem złym, a co jednak jest tym dobrym, no jesteśmy w stanie oszczędzić ogromne pieniądze. Naprawdę ogromne. Z jednej strony jesteśmy w stanie je oszczędzić, z drugiej strony, z drugiej strony jesteśmy w stanie je reinwestować po prostu mądrzej.
No tak, bo, bo tutaj nie chodzi o oszczędzanie. Znaczy, skąd w ogóle wziął ten, się ten po, pomysł, jeżeli chodzi o naszą filozofię Customer Journey? Zastanawialiśmy się, jak lepiej można zoptymalizować działania płatne, które realizujemy. I na pewno można dążyć do nieskończoności, do kwiatu paproci, po to, żeby były jeszcze bardziej optymalne. Natomiast korzyści, tak, te, te korzyści są coraz mniejsze.
W pewnym momencie dojdziemy do sufitu, jeśli chodzi o to.
Nie, niestety gdzieś jest wypłaszczenie, poziom optymalizacji jest już najwyższy z możliwych i faktycznie korzyści są coraz, coraz mniejsze.
Tak, jasne. Mhm.
Natomiast, żeby te oszczędności poczynić, to należy spojrzeć na to, kto przychodzi i jak tych, którzy są fałszywi, wyeliminować. W Rainbow tutaj podajemy szacunek skali. Jeżeli to, jeżeli to jest dwa miliony wizyt fałszywych w ciągu roku, to mamy możliwość mądrzejszego zainwestowania marketingowego budżetu na poziomie kilkuset tysięcy złotych. I to już jest konkretny argument, żeby usiąść do stołu i porozmawiać o współpracy.
Jasne.
I mało tego, ten nasz Customer Journey będzie miał sens. Co jeszcze zauważyliśmy? Że tak,
To nas bardzo zaciekawiło, że mamy prawie dwanaście, dwanaście powtórnych kliknięć w Google Paid. To znaczy, że ktoś realnie klika nam dwanaście razy w tą samą reklamę. Oczywiście jest to spowodowane tym, że reklama wyświetla się jako pierwsza, faktycznie ludzie szukają wycieczek przez dłuższy okres, więc wchodzą powtórnie na tą naszą stronę, klikając w to, no ale w pewnym momencie nasza, zabrakło mi słowa,
wasza, wasza reklama, która jest wyświetlana,
nasza reklama, która jest wyświetlana, jest klikana dwanaście razy, nam się trochę kończy cierpliwość <laughs> i chcieli, chcielibyśmy, żeby ten klient już nie klikał w tą reklamę.
znaczy, słuchajcie, bo, bo boty niestety mają taką charakterystykę, że jeżeli poczują tak zwaną krew, że mogą wchodzić, to one nie poprzestają na jednej wizycie. Nie wyklikują tego budżetu raz, czyli tam marnują C P C na poziomie powiedzmy czterdziestu czy pięćdziesięciu groszy.
Dokładnie.
One będą to robić raz za razem, powtarzać tą akcję. I tu jest korzyść. Jesteśmy w stanie odfiltrować te wielokrotne wizyty, ale również takie wizyty fałszują nam ocenę z perspektywy algorytmu. Po pierwsze ustawiającego stawki, a po drugie w tym ruchu organicznym algorytmu, który patrzy na zrealizowanie celu. Jeżeli użytkownik wchodzi przez link do wycieczki i nic nie kupi, tylko wychodzi i to się dzieje na, na skalę masową, to algorytm Google'a bierze to pod uwagę i mówi, aha, coś jest nie tak z tym archipelagiem beztroski, bo tam niestety ci użytkownicy wychodzą, nie realizują celu.
Dokładnie.
I ostat...
I automatycznie spada nam scoring strony też.
Tak jest. I ostatnia kwestia, która jest chyba bardzo ważna, to jest to kopiowanie.
Tutaj jest jeszcze jedna ciekawa, tak, jest jeszcze jedna ciekawa kwestia w tym, w tym miejscu. U nas ten koszt klika jest dość niski, mhm. ale weźmy pod uwagę trochę mniejsze branże, na przykład, nie wiem, zamawianie lawety. Potrzebujesz to na szybko. Co robisz? Wchodzisz w Google, klikasz pierwszy link, prawda?
Mhm.
No bo chcesz to załatwić sprawnie, chcesz mieć odholowany samochód. Ale tam klik nie kosztuje złotówkę ani dwa, tylko tam kosztuje trzynaście, piętnaście, dwadzieścia złotych.
Co, co może zrobić konkurencja? No po prostu usiądzie sobie przed komputerem, wyklika ci sto razy ten, tą reklamę, no i masz straty w wysokości pięćset tysiąc złotych dziennie nawet.
To jest, to jest bardzo fajny argument, który yy, przywołałeś, czy przykład może, przepraszam, bardzo fajny przykład, dlatego że w historii działania tego rozwiązania klientów jest dwanaście tysięcy na świecie obecnie. Jest taki przypadek z Nowego Jorku, gdzie jedna restauracja wyklikiwała budżet drugiej.
Standard.
Mamy gwiazdkę, my też mamy gwiazdkę, no to my wam wyklikamy i zobaczymy, na ile was stać. Ludzkie działanie, ale o charakterze złośliwym, które można wyeliminować. E, Interesujący jest też rozkład ruchu direct, tak, bo ta świadomość marki jest ważna, natomiast okazuje się, że na szybko taki podział, widzicie tutaj Państwo e, trzynaście, prawie czternaście tysięcy, trzydzieści pięć procent to są narzędzia do kradzenia kontentu, to są złośliwe rozwiązania, które mogą wstrzykiwać jakieś e, skrypty, jeżeli to jest możliwe. Potem jest aktywność na poziomie sześć procent, to są użytkownicy, którzy mają wyłączony e, JavaScript. Po co nam tacy użytkownicy, nawet jeżeli to są realni ludzie, oni nic nie, oni nic nie kupią, bo oni nie są w stanie przejść w procesie Rainbow, jeżeli chodzi o zamówienie wycieczki i dojście do koszyka, płatność albo kontakt z konsultantem.
Oni nic nie kupią. Nie będą w stanie.
Jeżeli mają wyłączony JavaScript, to się nie wydarzy. Więc z perspektywy biznesowej przepalony budżet. I na końcu, to jest ważne, nie jesteśmy w stanie stu procent jednoznacznie zidentyfikować. To wszyscy są źli, którzy przychodzą. Jest duży udział, bo aż sześćdziesiąt procent, które podlega dalszej inspekcji, walidacji i pracy, bo wiele, wiele rozwiązań, na przykład dostępu do internetu, I C P, u nas w Polsce identyfikuje się zagranicznymi adresami i one potencjalnie są wciągane jako zagrożenie, natomiast nie są blokowane. Natomiast jeżeli widzimy adres z Maroko, no to znowu do Maroko można z Rainbow pojechać, ale nie chcemy stamtąd ani żywych ludzi, ani botów, bo to oznacza po prostu przepalony budżet.
Dokładnie tak. Jeszcze, jeśli możesz wrócić, osiem tysięcy skraperów w ciągu czternastu dni to jest ogromna liczba, która zabija nam bazę danych.
Czyli te koszty ukryte, jeżeli chodzi o obciążenie systemu.
Dokładnie tak.
Trzy ważne obszary, jeżeli chodzi o korzyści. Po pierwsze, lepiej, mądrzej, lepsza, mądrzejsza możliwość wydania kasy. Jeżeli chodzi o stronę, strona sprawniej działająca, bez zbędnych obciążeń. No i ten element danych bierzemy do analizy, do prognozowania i do rozważania naszych chociażby inwestycji marketingowych. Wiarygodne dane, a nie dane, które w jakiś sposób są zafałszowane. Przez to możemy podejmować w pełni świadome decyzje i działania, jeżeli chodzi o kolejne inwestycje marketingowe.
I na koniec ja mam takie pytanie do tych Państwa, którzy są z nami tutaj fizycznie i do tych po drugiej stronie plastikowego ekranu. Jaki jest obraz waszego ruchu, jeżeli chodzi o fałszywy ruch? Ja tego nie wiem. Nie wiem tego i nie będę próbował nawet zgadywać, bo w każdym przypadku to jest zdarzenie o charakterze indywidualnym. Są strony, są rozwiązania, są e-commerce, które mają bardzo dobrą jakość ruchu, są takie, które nie wiedzą, ile wydają zupełnie w, złą, w złym kierunku, czyli na to, żeby boty ich odwiedzały, to trzeba sprawdzić. To y, oferujemy, y, oferujemy przetestowanie, tak jak to zrobiliśmy z Rainbow. Migrowaliśmy fajnie w tym procesie sprzedażowym oczywiście do y, już podpisania kontraktu. Y, natomiast raport i przetestowanie oferujemy bezpłatnie, ocenę tego ruchu, podział tego ruchu, zrozumienie, gdzie jesteśmy i do tego Państwa serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy.